Proszę Państwa, w słońcu z 30 będzie. Pod kierownictwem, przewodnictwem pana Marcina.
Dobry.
I psa obronnego, który... Co zaś żresz? Bobrek. Cóż można powiedzieć o Bobrku? Dzielnica Bytomia, ciesząca się opinią, no, lekko poszlakowaną. I my dzisiaj udowodnimy, albo i nie, tu też może być pięknie. Jest pięknie. Tu już jesteśmy w zasadzie w prawo Zabrze, w lewo Ruda, ale pokażemy wam potem z tamtej strony cuda. Krótki wywiad z mieszkańcem Bobrka. Marcinie, nie jesteś rodowitym bobczaninem.
No nie.
Nie odpowiadaj, bośmy się wychowywali na jednym placu. Ile mieszkasz na Bobrku?
5 lat.
Jak ci się mieszka?
Bardzo dobrze.
Poleciłbyś to miejsce do mieszkania?
Jeszcze jak. Tam, gdzie ja mieszkam, to tak.
Wy mi powiecie Holandia, wy mi powiecie Belgia, a ja wam powiem Bobrek, Bytom, pogranicze, co, Rudy Śląskiej. Tam te domy to już Rudy, Zabrze, bo Ruda to tam na lewo. Grzyby. Ty, ale co to jest za grzyb? Ty już byś to zeżarł, nie? Jak na YouTubie zobaczycie jakieś nagrania z Bobrka, no to raczej są to nagrania, prawda, pod hasłem najniebezpieczniejsza, turbo niebezpieczna dzielnica Bytomia. Czy można spokojnie tam przejść i przeżyć? A ja wam powiem, prawda, rys historyczny. Zapytacie, czemu Bobrek? A ja wam powiem, nie wiem, tam dołem. Gdzieś tu płynął jakiś dopływ Bytomki i tam na nim żerowały bobry i stąd Bobrek.
Bober! Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra!
Za daleko żeśmy zaszli. To już Zabrze. A tam, proszę Państwa, proszę, natura, konie, łąki kwieciem umajone. No, Marcin, powiedz, czy może być piękniej?
Może być.
I przy okazji edukacyjnie przypominamy, proszę Państwa, przy wysokich temperaturach dawajcie psom pić. Idziemy zobaczyć, co jest tam. Ło, ło, pierzynie. Tutaj, jak widać, budują się, a tam bobczany kościół. Tam zresztą pod nim będziemy niedługo przechodzić. Tam ogródki działkowe, doszła nas wspaniała woń wuszciku, a tu proszę, już wchodzimy do serca Bobrka, domy ceglane. Widzicie, wy powiecie Brabancja, wy powiecie tam Manchester, a ja wam powiem Bytom. O, czerwona cegła, pięknie, ale pomysł malowania cegły farbą na czerwono, o, trochę bez sensu, ale ogólnie budowla wyjątkowo zadbana.
Przedszkole miejskie numer 33. Proszę bardzo. A w ogóle przy okazji warto zauważyć, że dziś Międzynarodowy Dzień Bobra.
Bobra.
A my na Bobrku. Nie ma przypadków.
No idzie. Siedź. Ale fajny bober. Ja, kurwa, gryzie.
Plac zabaw przy przedszkolu. No elegancko. Co wam jeszcze więcej potrzeba? O, no niestety. Dalej już nie pójdziemy, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Nie, laki. O, i chillera. No i tutaj proszę, przy Konstytucji typowe już takie osiedle, ale widzicie, to nie są takie bele jakie proste familoki. Zresztą na Bobku tej architektury fajnej trochę jest, tylko często w bardzo średnim stanie. No a o napisach, które tutaj, prawda, zdobią zabudowania, to można by napisać trzy prace magisterskie. Proszę bardzo. Monitoring osiedlowy. Tu proszę, elegancko, sportowo, sala gimnastyczna od pobliskiej szkoły. Jezu, klimacik. Mówię wam, to Niderlandy to jest nic. Nawet życzą przyjemnego relaksu. Tam już se chłopcy grają mecza na boisku. Pięknie. Tuśmy są na ulicy księdza Pawła Krawczyka. I proszę, no ale ten kościół, jak go wyczyścili, Marcin, tak parę lat temu, nie?
No.
To jest, kurde, elegancko tego. Proszę, fara odpicowana. No, farŏrz musieli się postarać. No, kościół jest prima sort. Taki piękny kościół. A Marcin, ile razy w nim byłeś, jak 5 lat tu mieszkasz?
Zero.
<laughs> Tu za parafią cmentarz. Elegancko zadbano, czyściutko. Proszę, a tu nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego. Bobrek seinen Gefallenen, Bobrek swoim poległym. No to przypuszczam, są z pierwszej wojny światowej wymienieni. No, 1915, mieszkańcy Bobka, którzy w tej wielkiej wojnie polegli. A tu, o ile się nie mylę, parę lat temu wyremontowano ten budynek i zaadaptowano na potrzeby chyba takiego domu seniora. No, jakby tu wszystko było w takim stanie, to by było mlekiem i miodem spływało. Jakby się ktoś zastanawiał, jakie są afiliacje sportowo-piłkarskie Bobrka, no to takie. Proszę, nawet jak w Holandii mieszkańcy przemieszczają się licznie na rowerach. A tu, jak widać, era satelitek na elewacji nie zaginęła. O, typowy plac na Bobku. Galoty się suszą, gruz ściepowany z dachu. Ale widzicie, tu te domy są takie, kurde, fajne. Tu jakieś takie belki drzewiane. To nie jest takie... To Niemiec budował porządnie. Jak to mówią, jak się bawić, to się bawić. Drzwi wy tego i okno wstawić. Ło pana, chyba mocie pana. Jedno, drugo.
Patrzcie, jakby to było poremontowane lepiej, no to to jest taki klimacik gdzieś, jakaś Bawaria w Niemczech, jakaś może Norwegia. No to jest super, to bije Nikiszowiec w Katowicach na łeb. No, a to jest nowa kolonia robotnicza, wybudowana w latach 1907-12. Zabytkowy wiadukt między Szombierkami i Bobkiem. Marcin, remontowany będzie kiedy?
Z tego, co pamiętam, to w lipcu.
A dlaczego?
<laughs> Bo się może zawalić. <laughs>
Proszę, wy się chwalicie tam w miastach, że zielone torowiska jakieś coś, a tu proszę, tu się samo zrobiło zielone torowisko, pięknie, kwieciem umajone. No i co wy chcecie? A tam sklep dla fanów wędkarstwa. Proszę, i znowu takie fajne domy, no jakby były wyczyszczone, jakby tu było pięknie. Kurde, wszystko pod słońce. Ciul, Marcin, coś ty wybrał za droga, te. O Jezu, jak u Cejrowskiego. Kamerzysta, uwaga, stopień. Można oprócz zabytkowej architektury zobaczyć również zabytkowe ceny. Kurczak z grilla 13,90, gorące udka 3,90. Myślę, że to są ceny grubo sprzed inflacji, a myślę, że nawet jeszcze dalej. Proszę, ta kamienica jakiś czas temu już tak wyglądała, że skończy jak wiele tutaj, ale nie. Uratowana, wyczyszczona, okna wymienione na czerwone. No pięknie. Można sobie wyobrazić, jakby to wyglądało, jakby tu tak wszystko było, to by było. A widzicie, Bobrek to nie ino familoki z cegły, są też zabytkowe, okazałe kamienice. Proszę, jest Einfahrt na plac, jest Kwapisz piekarnia, elegancko. A tamten przystanek nazywa się Bobrek Ratusz, bo gdzieś tutaj, nie wiem, czy ten budynek jeszcze stoi, czy to któryś z tych, czy stał tutaj, ale stał budynek właśnie ratusza. Bo Bobrek był osobną gminą i do Bytomia go włączyli dopiero w 51. roku. To coś, żeśmy znaleźli budynek ratusza, to chyba będzie ten. No i jak widzimy, taki pusty plac w takim miejscu, to znaczy, że tu też była kamienica zburzona już dawno. No a tu po lewej stronie, no niestety, tu były chyba ze dwie, trzy, nie? Takie ceglane, stare, a jedna duża. No widać jeszcze resztówki tutaj ceglanych murów po lewej stronie. No i właśnie to jest najgorsze przekleństwo Bobrka, te wyburzenia. To tu wygląda, jakby człowiekowi wydupczyć obie jedynki.
No To się tutaj ten zawalił dach.
Masakra.
Czekaj, na 2 dni przed świętami?
Aha.
To przed Sylwestrem już to zburzyli. No ale widzisz, patrz, jaki tu.
No, ja pierdzielę.
No, Marcin, niezły. Tu idziemy po leku w stronę huty, która, no, utrzymywała, można powiedzieć, ten Bobrek i to dzięki niej się tak rozwinął, że w połowie 19. wieku, około 1850 tutaj mieszka niecałe 500 ludzi, a 50 lat później, w 1900 już 6000, czyli 12 razy, 12 razy tyle. Czyli no, musiało tu być fajnie i musiało tu być co robić. No tu jak widać też te osiedle i te rejony, tak jak Marcin stwierdził, jest lekko bardziej hardkorowe, ale sztywniutko anty-60. Ale tu proszę, też porobili lampy jakieś fajne, skwery, jakieś hasioki. No coś się robi trochę ku lepszemu. No tutaj dużo tych domów, jak widać, rozbudowano o takie szpetne dobudówki, żeby więcej ludzi pokwaterować. Aha. Proszę Państwa, ognia. No i tutaj mamy zabudowania od huty wybudowanej w połowie 19. wieku. Miała dużo nazw różnych. Wulkan, Moritz, Julia i finalnie skończyła się jako Huta Bobrek, a skończyła się dosłownie w 94. roku. Wyczytaliśmy, że jeszcze coś tam na koksowni jest działane, no ale już lata świetności ma za sobą. A tutaj budynek siłowni tej huty, piękna, ceglana, wielka budowla i ponoć w przyszłości wyremontowali jakiś czas temu dziury na dachu i ma być zainstalowane Muzeum Koksownictwa i miejmy nadzieję, że tak będzie. No a tu przed nami otwarta co, jakoś paręnaście lat temu, nie?
No, z dychę.
Z 10 lat temu fabryka wełny mineralnej. Trochę dała taki impuls tutaj, trochę ludzi pozatrudniali stąd, do roboty wzięli. Widzicie, macie porównanie tu, znaczy budynek estetyczny, minimalistyczny, ale kloc. A tu wybudowany 150 lat temu przeszło i proszę, jaki detal. <laughs> Detal. Budynek od huty, przecież można było postawić prostego kloca, a tu proszę, tu jakaś kolumienka, tu jakieś zdobienie, tu, no takie dzieła sztuki. To jest potężny kompleks i jest ta cała wełna. Leży. Tam coś się dymi, czadują, a tu na koksowni czadują fest. A przed nami już zabudowania kopalni Bobrek, która znajduje się gdzie? A i tu was mam, na Karbiu. Bo po prawej stronie wiaduktu już jest Karb, a po lewej Bobrek. A tutaj stary Bahnhof na Bobku.
O nim już był, poświęcony był mu cały materiał. No niestety od ostatniego razu wiele się nie zmieniło. Ma tutaj gdzieś iść nowa linia kolejowa za jakiś czas z Bytomia w kierunku na Rudę. Może przy okazji tego PKP, jeżeli jest właścicielem tego budynku, bo w sumie nie wiem, coś się ruszy. Fajnie by było, bo budynek jest naprawdę ładny i jeszcze taki w miarę do uratowania. Tam już elektrociepłownia Szombierki, widać wyremontowany dach. Już się coś tam zaczęło dziać, także fajnie. No! Przeszliśmy na stronę Karbia, żeby podejść pod kopalnię Bobrek. I Marcin, ciekawostka o kopalni Bobrek?
Ciekawostka jest taka, że grubierze dostają vouchery do Żabki.
<laughs> A tutaj trzecia w województwie śląskim całodobowa Biedronka. Otwarta po prostu jak żyła złota, wyłażą i kupują. Znajdujemy się teraz w bardzo uroczym miejscu. Pan Marcin mnie tu prowadzi jakimś iście romantycznym szlakiem. Panie Marcinie, dokąd zmierzamy?
<laughs> Tam, gdzie był ten muł, nie? Bagno, nie?
<laughs> Powiedzcie mi, co jest z ludźmi, nie tak? Tu gdzieś w tych uroczych rejonach, może bardziej tam, może gdzieś tam, ale tu gdzieś był nagrany słynny film z cyganami i bagnem. Tak było, Marcin?
Ja.
Robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego.
Tu widać ślady pradawnej cywilizacji i jakieś... Ja. Marcin jeszcze 3 minuty temu twierdził, że zna drogę. Teraz już
znam dalej. Ale co, Stefan? Ja przecież nic.
Tam przemysł, wielki przemysł. Tu proszę. Jaki zając wielki? Ty, normalnie zając wielkości sarny. Powiecie dzicz, las. A ja wam powiem, nie do końca, bo cały czas łazimy po podkładach drzewianych kolejowych, także tu musiała iść prawdopodobnie od huty jakaś linia, może wąskotorowa. Marcin stwierdził ponownie, że wie, gdzie jest.
Już teraz wiem, kurwa.
Tu złazimy, a tu proszę, miałem rację. Wiadukt stary od, no najprawdopodobniej kolei wąskotorowej, która gdzieś musiała stamtąd jechać tam, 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 tam. Tam już jest elektrownia w Miechowicach. Idziemy, ale tu trzeba ostrożnie. To wygląda na tym nagraniu takie, patrz, na końcu światło, choby my szli do światełka w tunelu. Polonia! Mówiłem coś o napisach. No to tutaj to miejsce mocy.
Marcin, faktycznie. Pięknie.
No przecież wiem.
To tak powierzchnia Marsa. Jest tam. Byliśmy tam. Pięknie. Pięknie, Marcin, aż dupa mięknie. Jest i ciek wodny. Na mapie nienazwany, ale prawdopodobnie Bytomka. Tu kogoś wystrzeliło z butów. Ja. No, tu z dziczy już wracamy w tereny silnie zurbanizowane, chociaż które się ostatnio bardzo mocno niestety uszczupliły architektonicznie. Zaraz wam pokażemy, o co chodzi. Tutaj mamy kolejne takie osiedle familoków, jakiś plac zabaw tego, a tu ktoś se wybudował dom. No i dobre. Proszę, jaki klimacik. Tu zabudowa robotnicza, ceglane kamienice. No piękne. Mogłyby być piękniejsze, jakby były bardziej wyremontowane, ale nie jest najgorzej w tym miejscu. Niestety sprawa komplikuje się po stronie lewej. W tym miejscu stał piękny, wielki budynek, ceglana kamienica, kasyno Huty Julia, a i tu warto powiedzieć, że kasyno to nie znaczy, że tam grali w ruletę, tylko kasyno to był taki budynek, gdzie była i kawiarnia, i szynk, gdzie lali piwo, i jakaś biblioteka, czytelnia, i jakaś sala na jakieś występy muzyczne, artystyczne. My z panem Marcinem mamy jeszcze zdjęcie z jego ślubu. Pamiątkowe zdjęcie na schodach tej kamienicy, wkleję wam je. No cóż, oby małżeństwo pana Marcina było trwalsze niż ten budynek. No a tu po lewej stronie jeszcze niedawno <laughs> żeśmy oglądali też wielką, ładną kamienicę, taką też z takimi drewnianymi elementami. No i niestety został z niej pusty plac, a pan Marcin twierdzi, że ta obok już też niestety być może zostać, prawda, podzielić jej los, ale może nie. Liczmy na to, że coś tu jeszcze zostanie. Widzicie, tu jak sobie wyobrazić, jak to wszystko wyglądało za nowości, to musiało robić wrażenie. Tu miejscami na Bobku ciężko stwierdzić, czy coś jest zamieszkałe, czy to jest pustostan. Czasem ta różnica jest taka, no, bardzo drobna. No tak, tutaj też widać, że tu też była kamienica. W tamtym roku zbulili. No szkoda bardzo, mówię, bo potraciły się bardzo fajne, bardzo fajne budowle, o wiele takie nie proste familoki, tylko jakieś takie bardziej z fantazją zbudowane, no ale no niestety, co zrobisz? Oby się przynajmniej udało to, co jeszcze jest tutaj, prawda, Puentując ten materiał, dziękuję, panie Marcinie, za towarzyszenie we wspaniałej podróży.
Dziękuję bardzo.
No i jak widzicie, czy Bobrek jest taki straszny, jak go malują? Nie! Czy są problemy? Są duże. Są jakieś, że tak powiem, przebłyski, że coś się tutaj zmienia trochę na lepsze. Oby tutaj już <laughs> więcej nie bulili. Może zaczęli coś też bardziej remontować, ale jak widać, można połazić, nie dostać po ryju. Są naprawdę architektonicznie tutaj fajne miejsca, ciekawe do zobaczenia. No i jakby to trochę tutaj włożyć w to pieniędzy, też w jakąś, powiedzmy, społeczną rewitalizację mieszkańców, to byłoby naprawdę kolejne fajne miejsce na mapie Górnego Śląska, a warto przypomnieć, że taki hipsterski, zadbany katowicki Nikiszowiec był jeszcze paręnaście lat temu w takim stanie jak Bobrek. Też nie miał za dobrej opinii, a teraz proszę, hipsterskie, drogie osiedle. Także dziękuję wam za uwagę. Proszę o zostawienie jakiejś noty i śladu po sobie i następnym razem, Marcin, co? Lipiny.
Ja.
Biorąc pod uwagę, że zegarek zaniża, z 14 kilosów, Marcin, pękło.
Dobrze.
Następnym razem
robimy 50.
Ja.